Jak zazwyczaj wygląda mowa weselna? Często tak. Po prostu jej nie ma, bo mało kto wie, jak ją wygłosić. Dzięki temu materiałowi będziesz wiedział. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest Dobra Mowa po godzinach. Najpierw trochę teorii, a potem przykład. Dobrym początkiem jest żart lub anegdota związana z osobą, która bierze ślub. Żartobliwy bądź anegdotyczny po prostu wstęp powinien ściśle wiązać się z osobą i okazją. Mowa weselna jest bowiem przykładem mowy pochwalnej. Co to oznacza? Oznacza to, że warto zwrócić uwagę zarówno właśnie na osobę, jak i na okazję. Dobrze zatem powiedzieć o zaletach osoby, by następnie powiązać je z autentycznymi wydarzeniami, które koniec końców doprowadziły do tego konkretnego. Masz tu spore pole do popisu. Pamiętaj, aby całość nie trwała dłużej niż 3 minuty, tak z grubsza. To w końcu nie ty jesteś gwiazdą. Nie rozgaduj się zatem. Zebrani jednak powinni widzieć w tobie wiarygodne źródło informacji. Niech poczują, że no właśnie, pan młody to człowiek z krwi i kości, który przy okazji ma takiego wspaniałego przyjaciela jak ty. Odwołaj się do ogólnych prawd. Możesz przemycić jakąś oryginalną myśl, która powie o sytuacji coś więcej. Nawiąż do współmałżonka. Życz parze młodej wszystkiego dobrego, a gościom udanej zabawy, jakżeby inaczej. Przykład. Drodzy, zebraliśmy się tutaj z okazji ślubu Janusza i Grażyny. Znam Janusza bardzo dobrze. To człowiek, który lubi wszystko gruntownie przemyśleć. Dochodzenie do pewnych decyzji zajmuje mu bardzo dużo czasu. Oświadczył się Grażce dopiero po 3 latach znajomości. Od kiedy go znam, jest człowiekiem po prostu dobrym i przyjacielskim. Ma nie tylko dystans do siebie, lecz także dużo szczęścia. Trafił bowiem na kobietę, która wszelkie jego zalety po prostu docenia i odwzajemnia. Pamiętasz, jak jechaliśmy razem do Paryża przez pół Europy? Przypominasz sobie, gdy wątpiliśmy, czy starczy nam benzyny do następnej stacji i jak drżeliśmy, czy mamy dość pieniędzy na samą benzynę? Ja pamiętam swój optymizm, a przede wszystkim twoją zapobiegliwość. I wtedy i zawsze byłeś człowiekiem, który dbał nie tylko o siebie, lecz także o drugą osobę. Miałeś odłożone pieniądze, tak na wszelki wypadek. A ja? Optymizm. Życzę wam właśnie jak najwięcej optymizmu, zbudowanego na wzajemnej zapobiegliwości. Zapobiegliwości o miłość. Bądźcie szczęśliwi, a tobie, Grażyno, życzę też wyrozumiałości, bo bardzo bym chciał zabrać Janusza w podobną podróż do tej z dawnych czasów i mam nadzieję, że ta wspaniała okazja nie przekreśli tych planów. Dziękuję. Wznoszę toast za wasze powodzenie.
Wszystko to można ująć w następujący skrót. Zdrowie. Z jakiego powodu? Z jak z jakiego powodu. D jak dlaczego ja. R jak rozwiń znajomość jak dywan. O jak opowiedz, czego życzysz, stojąc na tym rozwiniętym wcześniej dywanie. W jak wiedz kiedy przestać. I E jak ewentualnie wznieś toast. I tak to może wyglądać. Zwróć się do zgromadzonych, przywołaj okazję, powiedz, czemu zabierasz głos akurat ty, aby inni też to rozumieli. Opowiedz jakąś anegdotę, nawiąż do niej składając życzenia i zakończ toastem. Życzę Wam zatem dużo zdrowia! Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, polub go, skomentuj, zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia.